Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, 24 kwietnia 2024, 19:56 opublikowano, 7 grudnia 2022, 17:39 jest jednym z głównych zadań, jakie powinni wykonywać kierowcy pojazdów, jest sprawdzanie poziomu oleju silnikowego w samochodzie. Olej silnikowy jest ważny, aby wszystkie części były jak najlepiej nasmarowane i aby uniknąć wszelkiego rodzaju uszkodzeń silnika. Silnik wymaga do pracy optymalnego ciśnienia oleju. Jeśli nie jest ono zgodne z zaleceniami producenta, mogą wystąpić problemy ze smarowaniem. Jest to spowodowane wieloma czynnikami. Ale jakie jest właściwe ciśnienie oleju? W tym artykule dowiesz się tego, jakie jest normalne ciśnienie oleju silnikowego. Niskie i wysokie ciśnienie oleju może powodować szereg problemów w pojeździe. Olej pełni wiele funkcji w pojeździe, ale wszystkie wymagają, aby ciśnienie oleju było zawsze na odpowiednim poziomie. Ciśnienie oleju w silniku jest jedną z tych rzeczy, które zawsze muszą być prawidłowe, a wszelkie zmiany mogą powodować poważne problemy. Ciśnienie oleju w pojeździe zależy od jego marki i modelu. Ogólnie rzecz biorąc, normalne ciśnienie oleju wynosi od 20 do 65 psi. Specyfikacje dla danego pojazdu można znaleźć w instrukcji obsługi. Wszystko poza zalecanym zakresem jest uważane za złe. Ciśnienie oleju w silniku pokazuje, jak duży opór napotyka środek smarny, gdy przemieszcza się przez różne kanały silnika samochodu. Większość pojazdów posiada wskaźnik ciśnienia oleju na desce rozdzielczej, dzięki czemu w każdej chwili można sprawdzić jego poziom. Dlaczego ciśnienie oleju silnikowego jest tak ważne? Ciśnienie oleju jest ważnym czynnikiem wpływającym na trwałość większości silników spalinowych. W układzie wymuszonego smarowania pompa oleju o wymuszonym wydatku pobiera olej i przepycha go przez kanały olejowe do łożysk, takich jak łożyska główne, łożyska korbowodów i łożyska wałka rozrządu lub łożyska wałka wyrównoważającego. Wystarczające ciśnienie oleju zapewnia, że metal obracającego się wału i obudowa łożyska nigdy się nie stykają, a zatem zużycie jest ograniczone do początkowego rozruchu i zatrzymania. Ponadto ważne jest, aby zawsze sprawdzać, czy w samochodzie nie występują inne usterki, które mogą mieć wpływ na wartości ciśnienia oleju. Regularna konserwacja jest ważna. Regularna konserwacja, w tym wymiana oleju w zalecanych odstępach czasu, stosowanie odpowiedniego gatunku oleju i upewnienie się, że filtr oleju jest w dobrym stanie, ma zasadnicze znaczenie dla utrzymania prawidłowego ciśnienia oleju w samochodzie. Ponadto monitorowanie wskaźnika ciśnienia oleju lub lampki ostrzegawczej na desce rozdzielczej może pomóc ostrzec kierowcę o potencjalnych problemach z układem smarowania. Przestrzegając zaleceń producenta dotyczących rodzaju i lepkości oleju, wykonując regularną konserwację i szybko rozwiązując wszelkie problemy związane z ciśnieniem oleju, kierowcy mogą zapewnić, że silnik ich pojazdu będzie działał płynnie i wydajnie przez wiele lat. Może Cię zainteresować, dlaczego w samochodzie występuje wysokie ciśnienie oleju, co to jest czujnik ciśnienia oleju, objawy niskiego ciśnienia oleju w samochodzie, dlaczego w samochodzie występuje wysokie ciśnienie oleju, jakie jest prawidłowe ciśnienie oleju podczas przyspieszania.